Witam. Przedstawię Wam, jak posługiwać się paletą kolorów we Flashu. Panel ten otwieramy, wybierając polecenie Windows, Kolor. Mamy tu dwie zakładki. Pierwsza, w której dokonujemy ustawienia danego koloru. Następnie druga to nasza paleta. Jest to o tyle przydatne, jeżeli pracujemy przy jakimś większym projekcie, który zawiera dużo niestandardowych kolorów i żeby ich nie zgubić, możemy tą paletę zapisać do pliku i sobie ją wczytać. Zatem przy wyborze kolorów niestandardowych klikłem ikonkę wypełnienia. Teraz w rogu, bardziej na prawo, klikam taką małą ikonkę. Aby teraz, mamy teraz paletę kolorów, w którym możemy wybrać dowolny, dowolnie interesujący nas, ko, nas, nasz kolor. Aby dodać ją do palety, pierw musimy zaznaczyć kratkę w, w panelu kolory niestandardowe. Teraz za pomocą takiego krzyżyka tutaj przesuwam ją po palecie i wybieram dowolny intensywnie kolor. Z boku jest również intensywność naszego koloru od białego do czarnego. Ja wybiorę jakiś taki czerwony. Jeżeli mamy już interesujący nasz kolor, klikamy dodaj do kolorów niestandardowych. Teraz ta kratka wypełnia się naszym ustawionym wcześniej kolorem i klikamy OK. Teraz, aby kolor ten dodać do naszej palety tutaj, wystarczy z, me z menu, które jest tutaj w rogu, kliknąć trzecią opcję A D D, czyli dodaj. Jeżeli powrócimy do naszej palety, widzimy, że nasz kolor został dodany tu najbardziej z lewej strony. Teraz tą paletę możemy zapisać do pliku, dzięki czemu nasze kolory nie zostaną utracone. Zatem wybieram polecenie Save Colors z tego samego małego menu co poprzednio.
I zapisuję naszą paletę kolorów pod nazwą kolory. Nasz plik zostanie zapisany do formatu C L R i klikam zapisz. Teraz jak wczytać naszą paletę? W tym samym menu tu w, w rogu, żeby było to łatwo widoczne, pierw wyczyszczę naszą paletę, wybierając opcję Clear Colors. Zostaną tylko dwa, biały i czer-, i czerwony, dwa podstawowe kolo-, kolory. Teraz, aby załadować naszą paletę, wybieram opcję Replace Colors i wybieram naszą wcześniej zapisaną paletę i klikam Otwórz. Teraz widzimy, że cała nasza paleta wraz z tym naszym dodanym kolorem została wczytana. Jest tutaj jeszcze więcej opcji, takie jak duplikuj kolor, usuń kolor, dodaj kolor, wstaw podstawową paletę, czyli Web dwieście szesnaście, sortuj, no i oczywiście pomoc. Zatem jeszcze raz, aby dodać kolor do naszej palety, wybieram opcję wypełnienia lub obwiedni. Klikam tą małą ikonkę z rogu, zaz-, zaznaczam klatkę w kolorach niestandardowych, wybieram interesujący mnie kolor, klikam dodaj do kolorów niestandardowych i OK. Teraz mając zaznaczone, mając sobie wi-, widząc ten kolor w tym tu okienku, wy-, wybieram A D D. W tym momencie w naszej palecie został dodany już drugi kolor. I żeby kolor tego nie stracić, klikam Save Color, Colors i zaznaczam ten sam plik co poprzednio i klikam Zapisz. Oczywiście spyta mnie się, czy podmienić już ist-, już istniejący plik. Klikam tak. W tym momencie wszystkie kolory, które dodamy w ten sposób, będą zachowane w pliku. Dzięki temu nigdy, nie, nigdy ich nie stracimy. Dziękuję, dzięki za uwagę.